Siema, a w dzisiejszym filmie pokażę wam bardzo prosty skrypt na gammę, a jeżeli nie wiecie, jak instalować skrypty, to teraz w prawym górnym rogu wyświetla wam się karta, w której możecie wejść i tam macie cały poradnik, jak właśnie wgrywać skrypty do hostingów oraz do serwera Aternos. Możemy wpisać sobie ukośnik gamma. Jak widzicie, istnieje taka komenda i po kliknięciu wyświetla się poprawne użycie ukośnik gamma on i gamma off. Więc wpisujemy sobie na przykład gamma on i teraz jak na przykład byśmy poszli sobie do jakiegoś cave'a, to jak widzicie, mam tutaj włączoną jakby gammę i teraz możemy sobie gamma off i wyłącza nam się ta gamma. Na przykład, nie wiem, gdybyśmy mieli inny efekt, na przykład jakiegoś tam speeda jeszcze dodatkowo i teraz byśmy sobie włączyli gammę i byśmy sobie wyłączyli, to oczywiście tego speeda nam nie zabiera, tylko samą gammę, więc to jest też bardzo fajne. I wtedy normalnie możecie sobie kopać. A teraz możemy przejść do konfiguracji tego skryptu. Ok, no to ogólnie to jest taki bardzo prosty skrypt. Tutaj macie, że gdy nic się nie wpisze, potem ukośnik gamma, to na przykład to wyświetla wam się, że poprawne użycie. Teraz na przykład tutaj możemy sobie zmienić z on na off. I tutaj na przykład jeżeli oczywiście nie chcecie tego on na off, tylko na przykład włącz i wyłącz, to możecie coś takiego zrobić jak włącz i tutaj wpisać sobie wyłącz. I teraz tutaj, gdzie jest on, możecie sobie wpisać włącz, a tutaj, gdzie jest off, możecie sobie wpisać wyłącz. I teraz musicie sobie to zapisać. I teraz już znowu przechodzicie sobie na serwer i wpisujecie komendę syky reload i nasza gamma. Ok, ona już nam jest zreloadowana, możemy więc wpisać komendę gamma. Jak widzicie, teraz nam się zmieniło na gamma włącz wyłącz. Gamma on już nam nie działa, off też nam nie działa, a na przykład gamma wyłącz usuwa nam całą, a włącz włącza nam gammę. I to ogólnie to tyle. Jeżeli chcecie pobrać ten skrypt, wbijajcie na Discorda, link oczywiście w opisie i do zobaczenia już w kolejnym filmie.